Cześć wszystkim, witajcie w kolejnym odcinku Dziwnych Historii Warsztatowych. Rok tysiąc dziewięćset czterdziesty dziewiąty, a dokładnie dwunastego listopada. No właśnie, świat poznał Volkswagena Transportera T jeden. Dziecko, które zaowocowało tym, co mamy dzisiaj, czyli jego pradziadków w postaci T cztery, czyli auto każdego budowlańca. Samochód, który z założenia miał być prosty, tani, dla ludu, łatwy w naprawie i zmotoryzować małe przedsiębiorstwa i nie tylko. Miał być samochodem transportowym, multifunkcyjnym, samochodem, który urodził się z przypadku, samochodem, który zadebiutował już w sprzedaży, wszedł ósmego marca tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego roku z gamą jednostek napędowych przez kilkanaście lat, które miał. Wszystkie jednostki były silnikami typu Boxer, czy w większości? Nie, wszystkie. Od pojemności jeden jeden do pojemności wyższych, od dwudziestu pięciu do czterdziestu pięciu koni. A bohaterem dzisiejszego odcinka, no właśnie, będzie Bulli, ja tak go będę nazywał, T jeden z lat sześćdziesiątych z zaprzyjaźnionej firmy Verto. Nie mogłem się powstrzymać, czyli cała grupa Topex i Neotool, skoro wszyscy się tutaj jakby współpracujemy, przyjaźnimy. I zobaczcie, jak to wygląda dziś. No właśnie, prosząc Stanisława, żeby znalazł najładniejszy kadr, stwierdził, że nic nie ma ładniejszego niż drzwi do mojego nowego Passata, więc tak to wygląda. I teraz, jak już widzieliście prezentację, wielu z Was budzi się taki sentyment z lat młodości. Nie dziwię się wcale, dlaczego te auta były dedykowane dla dzieci kwiatów. I to nie mówię o konkretnej wersji Verto, tylko mówię na przykład o multivanach, mówię o kamperach, które były. Symbolizowały w pewnym momencie wolność.
Paradoksalnie, bo zaraz będzie w komentarzach, że samochód stworzony w kraju, który jakby przez tą wolność trochę zaburzył tą wolność na całym świecie, mimo wszystko paradoksalnie zaskarbiło sobie to serca i pewnie bardzo Was ciekawi, jak to dzisiaj wygląda od spodu, zanim przejdziemy i pokażemy tą prostotę, o której mówię, dlatego że tam naprawdę to jest coś, co już nigdy nie wróci, ale też dzisiaj nie bardzo by sobie poradziło na naszych drogach w ruchu takim cyklicznym, typowym miejskim, bez minimalnych przeróbek. Powiedzmy sobie o cenach. Ceny zdrowego egzemplarza, niezależnie od budy, no wiadomo, im bardziej fanaberyjna, czyli na przykład te wszystkie wany, które tam miały ileś siedzeń, ileś tych okien otwieranych, tutaj Stanisław pewnie przerzuca zdjęciami, kosztują coraz więcej. Na przykład ostatnio znalazłem w Niemczech do odrestaurowania taką samą budę, czyli typ T dwadzieścia sześć, za czterdzieści tysięcy euro z gnilucha. Czyli mamy pogląd, że zdrowy taki bullik kosztuje około stu pięćdziesięciu, dwustu, trzystu tysięcy, nawet widziałem w kamperach. I to jest to, z czego ja się śmieję, dlatego że ja osobiście piętnaście lat temu takie samochody widziałem za trzy, cztery, pięć tysięcy złotych pognite do kupienia. Dzisiaj, no właśnie, minęło półtorej dekady, ceny wyskoczyły, zatem chodźcie, zobaczymy, co tam siedzi od spodu, co tam siedzi, no chyba nie pod maską, raczej w kufrze. A jeżeli mówimy o prostocie i założeniu prostoty, nic prostszego nas nie może spotkać. Nawet Mercedes, który nas zaszczycił parę odcinków temu, nie był tak prosty jak ten samochód. Zobaczcie, generalnie co tutaj mamy? Przez cały samochód mamy tylko ramę, najprostszą jaka może być. Generalnie zastąpić można to wszystkim, jeżeli trzeba to naprawiać. I teraz jeżeli chodzi o konstrukcję zawieszenia, no to co macie? Skręcanie, tak, czyli drążki kierownicze. W tym miejscu, zobaczcie, nie ma czegoś takiego jak sworzeń wahacza, są tutaj tuleje, to jest takie trochę żukiem podobne rozwiązanie. A jeżeli chodzi o amortyzatory, mamy w tym miejscu i co, widzicie gdzieś sprężynę? No właśnie. Powiedzmy, że ten element zastępuje nam e, teoretycznie jakby poziomowanie zawieszenia. Nie ma czegoś takiego jak typowy MacPherson, tak? Wszystko jest przymocowane do ramy, ale w tak, tak prosty sposób, że już bardziej się nie da. Jeżeli chodzi o układ hamulcowy, no to tutaj mamy typowe rozwiązania z tamtych lat i tak naprawdę przechodzące do ery P R L-u, czyli mamy bębny z przodu, bębny z tyłu, proszę tutaj, o, pompa hamulcowa, znaczy pompa hamulcowa, no jakby rozdzielacz siły hamowania, no pompa, nie no pompą to nazwijmy hamulcową. E, w stanie jest to, jak na te lata, bardzo dobrym. Tutaj mamy linki do ręcznego, a tutaj, tak jest, to jest rurka do zmiany biegów. Tu się kolega Łukasz śmieje, że autosan. E, generalizując, przechodząc do tyłu, z tyłu amortyzatory, zobaczcie, odboje i tutaj mamy tak samo układ e, bębnowy. Natomiast tutaj cała belka robi nam, powiedzmy sobie, nazwijmy to w cudzysłowie, wahacz. E, widzimy w tym momencie silnik chłodzony powietrzem boksera. I teraz z fajnych ciekawostek, układ wydechowy, czyli lewa, prawa strona łącząca się w jeden tłumik i na tym tak naprawdę można skończyć. I mamy jeszcze do ustawiania zaworów Prawdopodobnie. Ja nie jestem do końca pewny, nie chcę rozbierać nie swojego auta, ale tutaj mamy taką ładną skrzyneczkę po obu stronach. Chyba każdy z Was wie, jak pracuje silnik typu bokser. Jak już o belkach mówimy i amortyzatorach, to powiedzmy, o, zobaczcie. Tu wszystko pracuje, skręca się, dajmy na to, że robi za swego rodzaju resor, sprężynę, w pełni funkcję resorowania i podobne rozwiązanie jest, powiedzmy sobie, z przodu. A tyle z tej prostoty tego samochodu, co można powiedzieć więcej? Rama, bębny, kilka linek do tyłu na te właśnie bębny, przewody hamulcowe i to jest wszystko. Auto, które ma jeździć, czyli pradziadek Volkswagena T cztery i myślę, że brat pradziadka Passata, które były w swej prostocie naprawdę doskonałe i tanie samochody. Serce. Tak naprawdę w tamtych latach występowały tylko jednostki benzynowe od jeden jeden i tam wyżej, od dwudziestu pięciu do czterdziestu pięciu koni. Lata sześćdziesiąte, powiedzmy jeden trzy, silnik bokser, czterocylindrowy, chłodzony powietrzem. No i dostęp do niego był, ach jak fajny. I teraz już w tamtych czasach takie rzeczy mieli. Proszę. Może nie jest taki pneumat, ale nie ma rozpórki. Co tu widzimy, jeżeli chodzi o rozwiązania? No tak naprawdę każdy miłośnik motoryzacji będzie widział. No mamy gaźnik na górze, mamy o, gąbeczkę, filtr powietrza. Do tego mamy e, kopułkę, z której rozchodzą się na jedną stronę i na drugą stronę, na nasze dwa tłoki po jednej, dwa tłoki po drugiej. I to jest cała prostota tego silnika. Te silniki też były w garbusach stosowane, z tego co pamiętam, i te silniki były niezawodne, a przede wszystkim później odkryto bardzo fajną rzecz, dużą modyfikowalność, dlatego że i zabawy gaźnikami z jednego gardziela na dwa, na dwa gardziele, e, czy chociażby kucie tych silników powodowało, że naprawdę legitymowały się potężnymi osiągami i to nie jest żart. A prostota? No słuchajcie, no to jest wszystko, co widzicie. To obsługa tego silnika to jest tak porównywalnie prosta, jak powiedzmy sobie w małym Fiacie. Bagno oleju. A jak takie silniki brzmiały? No to posłuchajcie. Zajrzyjmy do środka i zobaczmy te arcydzieło motoryzacji, jeżeli chodzi o wyposażenie wnętrza. Niestety ludzie z tamtych lat prawdopodobnie byli troszeczkę mniejsi. Zatem łysy pakuj się do czołgu. Uah. Ach. Powiem wam, pozycja za kierownicą, sprzęgło, jeszcze by tam obsłużył. Gaz, spoko, jak się prezentuje. Nie jest tak źle, miejsce nad głową jest. Zarąbiste daszki. I teraz z najciekawszych rozwiązań, które mnie interesują, no po prostu klasyka gatunku. Czyli sobie jedziecie, wiecie, kwiaty na pace.
Tutaj generalnie można by zamontować radio. Jedna gałka to była bodajże, e, któraś jest od świateł, a któraś jest od wycieraczek. O, ta nie. A, ta jest od świateł, a ta nie działa. Tutaj jeszcze mamy przełącznik, nie bardzo wiem od czego. Coś nam otworzył i coś nam zamknął. Ktoś widzi, co nam otworzył, a co nam zamknął? No właśnie, szybka diagnoza. To jest otwieranie nadmuchu i wszystkiego innego. Przepraszam za mój e, laicyzm, ale nie wychowałem się w latach pięćdziesiątych ani sześćdziesiątych. Z ważnych informacji dla kierowcy: prędkościomierz i tylko i wyłącznie ikonka z, no właśnie, z czym? Z tankowaniem. A jak już się szykowaliśmy na romantyczną podróż we dwoje, to zobaczcie, siedzi operator, o, nasłuchuje, <laughs> przejąłem kamerę. No myślę, żebyśmy wyglądali jak dwa takie misie w monocyklu. O. Dobrze, nie? Ale klimat jest, naprawdę jest mega. O, patrzcie, trole tam z tyłu są nasze. <laughs> Oddaję w dobre ręce. Powiem wam, to jest coś, o czym marzę. Tylko nie w tej wersji. Dla mnie to jest wersja e, kempingowa, tak? Dla mnie to jest kempingowa i nie dziwię się z perspektywy lat, że ten samochód zyskał sobie statut tak kultowego, ale o tym powiemy zaraz, jak się przyłączymy z powrotem do studio. A najważniejsze, jeżeli tego konkretnego Volkswagena chcecie zobaczyć, stoi w Warszawie bardzo często w Neo Garage lub jeździ po wszelkiego rodzaju eventach, gdzie firma Verto się wystawia, czy chociażby Neo, jakby jedna grupa cała. A w Neo Garage, kto nie widział filmu, była relacja, naprawdę mega miejsce, gdzie można trzymać furę, samemu naprawiać furę i wow. Może kiedyś jeszcze dojdzie do tego coś takiego w stylu M cztery K Garage, ale to zobaczymy. Mam nadzieję, że taka krótka wycieczka w niemieckie rysy historyczne od strony Volkswagena, bo ostatnio było Mercedesa, a rozweseliła Was troszeczkę, pokazała spojrzenie na inny świat motoryzacji, motoryzacji, którą musimy kochać, motoryzację, którą chcę, żebyśmy zakorzenili w sobie. Coś, co już nigdy nie wróci, coś, co należy szanować. I dziwne historie warsztatowe pokazują nie tylko patologiczne przypadki, tak jak ostatnio miało to miejsce, ale też różnego rodzaju egzotyczne auta. Kto nie pamięta lub kto nie widział, no była Tata Moto indyjska, bardzo fajne wozidełko, naprawdę mega propsy za to coś takiego. Lamborghini Aventador L P siedemset czterdzieści, roczne chyba z tego co pamiętam za dwa i pół miliona złotych na podnośniku. Więc jeżeli taka seria też się podoba, wiecie co macie robić, kciuk w górę, komentarz, udostępniajcie, niech to się niesie, to już nigdy nie wróci. I pamiętajcie, że w niedzielę o godzinie dwunastej, jak już wspomniałem o drzwiach, no właśnie, ostatnio był śmieszkowy troszeczkę odcinek, tym razem sprawdzimy, ile tak naprawdę nasz Passat po sześciuset pięćdziesięciu tysiącach kilometrów będzie generował mocy na kołach oraz sprawdzę, jak sprawdzi się ten silnik z takim przebiegiem na nowe oprogramowanie, czyli zrobimy chipsa w Dynosecie.
Obstawiajcie, cały czas jest wszystko aktywne, więc obstawiajcie, jak to będzie wyglądało, bo będzie mierzenie tak jak stoi, mierzenie po płukance, a potem zrobimy chipsa, więc jestem bardzo ciekaw, jak to będzie wyglądało, jakie będą dalsze losy Passata, bo to się troszeczkę zmieniło w mojej głowie na plus dla Was wszystkich miłośników motoryzacji. Niech się dzieje, wbijajcie na Instagrama, bo tam też się bardzo dużo dzieje, zresztą tam często spoilery odcinkowe lecą, czyli to, co będzie do przyszłości. Zatem dziękuję, trzymajcie się, do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!